W tym krótkim materiale pokażę Ci, dlaczego warto zapinać pasy bezpieczeństwa i dlaczego warto robić to prawidłowo. Tutaj mamy zaledwie 7 km na godzinę. Nikt tak nie jeździ. Ale co się stanie, gdy prędkość będzie znacznie wyższa? Posłuchaj.
7 na godzinę, bo już nie będziemy robić tego tajemnicy. Zobaczcie, jakie będzie uderzenie. Czy mamy wodę? Mamy. Pół litra. Ile pół litra to jest? <laughs> Pół litra to jest nic. Pół litra to jest mniej więcej pół kilo, tak? Popatrzcie jeszcze jedną rzecz. Można powiedzieć, że... Zapięty pas, sprawdź sobie, szarpnij go. Że pójdziemy sobie razem na spacer, tak? Czyli... Jak masz na imię? Ania będzie sobie jechała, ja będę sobie szedł. Patrzcie. Zobaczcie, co się wydarzyło. Przyjemnie? 7 na godzinę. Jeżeli przy 7 na godzinach Anię tak targnęło, że prawie spadły okulary i prawie wyrwało wodę, to teraz pomyślcie sobie, że macie 70. Masa razy prędkość do kwadratu przez 2. Dziękuję. Kto ma ochotę? <laughs> Wasze miny mówią wprost, że jeżeli ktoś już widział, siadaj sobie. A teraz położymy to tutaj. Zapnij sobie pasy pod kurtkę. Każdy z Was zapina pas na kurtkę. Każdy. Jasne. Ale zobaczcie, gdyby rozpiąć, albo gdyby nawet wsadzić pod kurtkę.
Tak robię, bo jak idę do kościoła, to też mam szeroką półku, to
Tak, oczywiście, ale jeżeli wsiadasz i jest zimno w samochodzie, to wiesz, że warto tutaj o to najbardziej zadbać, tak? Bo tu się ułoży, bo tu momentalnie się napnie. Halo, halo. Co jest jeszcze ważne? Pamiętajcie, że jak zapniecie pasy, to je dociągnijcie. Widzicie, co robię? Dociągam. Grzesiu, to spadło. Uwaga, popatrzcie sobie. Woda jest tu. Tu jest pacjent. Ja jestem obok. Ruszamy. Zobaczcie, że nie ma w ogóle możliwości, żeby tak naprawdę, jeżeli pasy będą dobre, źle zapięte, zawinięte, żeby taka osoba przy 90 na godzinę przy wypadku w ogóle wyszła bez szwanku. Dziękuję Ci bardzo. Przyjemnie było? Super, nie? <laughs> Czy też pracując w sporcie motorowym, pracuję z młodzieżą. Jeżeli mówię na przykład młodej dziewczynie, że słuchaj, zapinaj pasy czy coś i ja słyszę, a mój tata w życiu nie zapina i słyszę tą teorię, którą powiedział Rafał, no to w brutalny sposób często w L-ce robię taki numer, że na przykład każę kursantowi ruszyć, wrzucić drugi bieg, puścić wszystko, sprzęgło, gaz. Ile, Grzesiu, przy drugim biegu, nie wiem, w City Go ona pójdzie? 12 na godzinę?
Przy 12 godzinach, jak łupnę z całej siły w hamulec, że praktycznie ta młoda dziewczyna wybije zęby sobie językiem, to wtedy zapytam jej jeszcze raz, a jeżeli twój tata by siedział z tyłu, to jesteś przekonana, że utrzyma rękami ciało, czy może twoja przyszłość będzie na pięknym wózku inwalidzkim, o ile przeżyjesz? I w tak brutalny sposób często niestety muszę otrzeźwić młodych ludzi, żeby jak zabierają swoich przyszłych, swoich kolegów z osiemnastek i całe towarzystwo jest nawalone jak bąki i w brutalny sposób młodej gdzieś dziewczynie powiedzą, jak ona powie, ej, zapnijcie pasy, bo coś tam, bo instruktor coś tam mi kazał. Oni powiedzą, dobra, weź się zamknij, jedź, nie filozofuj. To ja w brutalny sposób przekonuję moich kursantów, jeżeli ktoś ci powie, zamknij się i jedź, to otwórz drzwi i powiedz, to ty się zamknij i wyjdź z samochodu. Bo albo jedziesz sobie autobusem nocnym, albo zapinasz pasy, bo jak uderzymy przy 50 na godzinę, bo na przykład nie wpadnę w poślizg w najmniej oczekiwanym momencie, to mnie zabijesz. Albo złamiesz mi kręgosłup. Dziękuję.